Słyszysz to? Ten dźwięk dochodził właśnie stąd. Dźwięk, którego nie dało się zignorować. Mówili, że to dzwonek aniołów, znak, którego nikt nie potrafił wyjaśnić. W tym czasie ktoś inny układał już plan, plan, by pewna kobieta wreszcie pogodziła się ze śmiercią własnego dziecka. Ale czego zamierzał dokonać? Tego nie zdradził nikomu. Prosił tylko o jedno, by trzymać ją z daleka od prawdy, dopóki sam nie wróci. A gdy jedni snuli plany, inni próbowali udowodnić własną niewinność. Mówili, że złodziej już nie będzie kradł, bo dostanie uczciwą pracę. Że wszystko można naprawić, jeśli tylko da mu się szansę. Ale w tym świecie nic nie jest takie proste. W mieście zaczęły krążyć plotki o nadchodzącej prezentacji pewnej książki. Dwie gazety już weszyły sensację, chcąc porozmawiać z rodziną słynnego odkrywcy. Tymczasem w budynku instalowano nową linię telefoniczną, aby móc dzwonić bez wychodzenia z domu. I choć wszyscy mówili, że to postęp, to ktoś nagle zaczął podejrzewać, że te nowe możliwości mogą sprowadzić kłopoty. Wkrótce padła jeszcze jedna wiadomość: skradzione rzeczy najpewniej sprzedano w miejscu, gdzie spotyka się śmietanka dziennikarzy. I tak zaczęło się śledztwo. Ktoś przeszukiwał każdy trop, próbując odnaleźć coś, co należało do pewnej kobiety kobiety, która właśnie na ulicy zobaczyła niemowlę w obcych rękach. Rozpacz wybuchła nagle. To mój syn! Krzyczała, drżąc z przerażenia. Ale dziecko nie było jej. Miało tylko ubrane jego dawne ubranka. Ludzie wokół uspokajali ją, błagali, by oddała maleństwo, by nie robiła krzywdy ani sobie, ani jemu. W końcu oddała je cała w łzach, roztrzęsiona, z sercem rozerwanym na strzępy, jakby drugi raz odebrano jej życie. Kiedy sytuacja uspokoiła się, jeden z mężczyzn został wezwany do odpowiedzi. Dlaczego go nie zatrzymałeś? Dlaczego pozwoliłeś złodziejowi odejść? Ale odpowiedź była zaskakująca. Zamiast więzienia zaoferowano mu pracę jako kelner. Nie wszyscy byli z tego zadowoleni. Niektórzy chcieli sprawiedliwości, od razu pieniędzy, które im skradziono, zwrotu całej straty, tu i teraz. A jednak udało się ich uciszyć. Ktoś zapłacił z własnej kieszeni. Ale nie był to gest dobroci, raczej próba uciszenia gniewu, który wisiał w powietrzu. Niedługo później wybuchła kolejna kłótnia o miłość, o zaufanie, o przyszłość. Ktoś zarzucił ukochanej brak lojalności, rozmowy z obcym mężczyzną, wątpliwości co do ich związku. Ona broniła się jak lwica. Nie jestem twoją własnością. Nie jestem nikim, kto ma klękać tylko dlatego, że jestem kobietą. A on, rozdarty między dumą a miłością, wypowiedział słowa, które zmroziły wszystko.
Jeśli masz wątpliwości, jeśli nie jesteś pewna, lepiej anulujmy zaręczyny. W innym miejscu trwała zupełnie inna scena. Gwar, śmiechy, rozmowy przy stole. Jedzenie, które znikało szybciej niż podawano kolejne porcje. Ale nawet tam ktoś próbował zatuszować prawdę, że to właśnie on pozwolił złodziejowi odejść bez kary. W cieniu tych rozmów ktoś inny wypowiadał słowa przesiąknięte bólem. To straszne, stracić dziecko. I potem widzieć je wszędzie, w każdym wózku, w każdym płaczu, w każdym spojrzeniu na ulicy. Ale była też inna opinia. Jeśli nie wyrwie się jej teraz z błędu, nigdy z niego nie wyjdzie. A jednak ktoś ważny szeptał, że to nie czas na brutalną prawdę. Że jej serce jest jak cienka szklista tafla, którą wystarczy dotknąć, aby pękła na tysiące kawałków. Następnego dnia kobieta poszła do kościoła po spokój, po sens, po jakiekolwiek odpowiedzi. Tam walczyła sama ze sobą. Czy naprawdę traci zmysły? Czy jej dziecko naprawdę nie żyje? Czy to, co widziała, było tylko złudzeniem? W tym samym czasie, w innym domu, przygotowywano plan, plan tak mroczny, że aż przerażał. Ktoś postanowił, że pewna kobieta musi nadal wierzyć, że jej dziecko żyje. Że musi dostawać znaki, które będą ją pogrążać coraz głębiej. Bo kiedy nadejdzie właściwy moment, zostanie zamknięta na zawsze. W miejscu, z którego już nigdy nie wróci. A kiedy jej bliscy zaczynali wątpić, ktoś inny szeptał. Zdobądź jej zaufanie. Niech wierzy, że jesteś jej jedyną podporą. Wtedy zrobi wszystko, w co ją popchniesz. Gra była więc o wiele większa, niż ktokolwiek przypuszczał. Tu nie chodziło o jedno dziecko. Tu chodziło o przejęcie całego życia krok po kroku, dzień po dniu, aż prawda całkowicie przestanie istnieć. Rano w mieście zapowiadał się kolejny dzień pełen napięcia. Ulice tętniły życiem, a w powietrzu unosiła się mieszanka ciekawości i strachu. W jednym z domów kobieta wciąż drżała na myśl o swoim dziecku. Każde westchnienie, każdy krok wydawały się przypominać jej o utracie, której nigdy nie zaakceptowała. Chciała wierzyć, że syn nadal żyje, że może go odnaleźć w każdej chwili w tłumie, w każdym kącie miasta, w cieniach ulicznych latarni. Tymczasem inni knuli plany równie skomplikowane, co niebezpieczne. Niektórzy pragnęli wymierzyć sprawiedliwość, inni tylko zmylić tropy. Świat, który wydawał się prosty, nagle stał się polem bitwy. Moralność walczyła z lojalnością, prawo z sercem, a miłość z rozumem. Ktoś postanowił, że najlepszym sposobem, aby ukoić chaos, będzie przywrócenie złodziejowi jego szansy. Praca w cukierni stała się jego wybawieniem i jednocześnie pułapką. Niektórzy mieszkańcy wyrażali sprzeciw, domagając się kary, ale inni, jakby kierowani cichym kodeksem honoru, stawiali na drugą szansę. Każdy zasługuje na możliwość naprawy, powtarzali, choć serca wciąż biły szybciej z niepewności. W cieniu tej decyzji kobieta wciąż szukała.
Wciąż błądziła po pokojach, sprawdzając każdy zakamarek, powtarzając w myślach imię dziecka. Nikt nie mógł jej przekonać, że to tylko wspomnienie, że tamte chwile już minęły. To była wojna między sercem a rozumem, między tym, co realne, a tym, co wymyślone. I wtedy pojawił się on, człowiek, który znał jej ból. Nie zamykaj się w swojej rozpaczy. Musisz zrozumieć, że istnieje sposób, by znaleźć spokój, mówił cicho, ale zdecydowanie. Ale jak wytłumaczyć komuś, kto stracił wszystko, że cierpienie może mieć sens? Że nawet w najciemniejszym tunelu można znaleźć światełko? W tym czasie w innych domach przygotowywano się do prezentacji książki. To nie była zwykła książka. To była opowieść o przygodach, tajemnicach, odkryciach, które zmieniały życie. Słuchacze mieli odkryć nie tylko historię autora, ale również własne pragnienie przygody i wolności. Jednak dla niektórych to była tylko przykrywką okazja, by zyskać wpływ, by obserwować, manipulować, kontrolować. W centrum wszystkiego stała kobieta, która chciała tylko jednego zrozumienia. Każde spojrzenie na jej twarz mówiło o stracie, o tęsknocie, o wątpliwościach, które ją dręczyły. Czy moje dziecko żyje? Pytała w myślach, choć nikt nie odpowiadał. Czy ktoś naprawdę dba o moje serce? Tymczasem młodzi ludzie planowali podróże, odkrycia, spotkania, które miały wnieść do życia świeżość i nowe doświadczenia. Rozmowy o muzeach, o dawnych czasach, o tajemnicach natury i historii były jak próby oderwania się od ciężaru codzienności. Ale każdy krok, każde słowo wracało do niej, do jej utraconego dziecka, do bólu, który nie chciał odejść. W międzyczasie w sercu kobiety narastała pewna decyzja. Muszę uwierzyć. Muszę wierzyć, że są znaki, które doprowadzą mnie do prawdy. Muszę ufać tym, którzy stoją przy mnie, myślała. Ale każdy znak był jak nóż ranił, przypominał o utracie, o niedokończonej historii, o tym, że życie nigdy nie jest sprawiedliwe. W domu rozlegały się kroki, szeptane rozmowy, stłumione westchnienia. Każdy dzień był walką o zachowanie pozorów spokoju, o trzymanie się nadziei, której nikt inny nie rozumiał. Kiedy świat wydawał się gotowy się rozpaść, ktoś przypomniał jej o wierze, o sile w modlitwie, o możliwości odnalezienia spokoju w ciszy kościoła. Tam, wśród murów świętych, powoli zaczynała rozumieć, że nic nie dzieje się przypadkiem. Każda strata, każdy ból, każdy krok w ciemności to część większego planu, którego jeszcze nie mogła pojąć. I choć jej serce było złamane, zaczynała czuć, że być może istnieje światło, nawet jeśli ledwie miga. W tym samym czasie ktoś inny obserwował każdy jej ruch. Każdy jej krok, każdy gest, każdy moment słabości, wszystko było notowane, analizowane, planowane.
Bo aby osiągnąć cel, trzeba było zrozumieć serce kobiety, przewidzieć jej reakcję i wiedzieć, kiedy uderzyć, a kiedy pozwolić odetchnąć. Miasto tętniło życiem, a jego mieszkańcy, choć zajęci codziennością, byli częścią tej wielkiej gry. Każdy gest, każda decyzja, każdy przypadkowy zbieg okoliczności, wszystko mogło zmienić bieg wydarzeń. A w sercu kobiety tliła się jedna myśl: muszę przetrwać. Muszę znaleźć prawdę, nawet jeśli świat sprzysiężył się przeciwko mnie. Dzień powoli chylił się ku końcowi, a miasto tonęło w złocistym świetle zachodzącego słońca. Ale w domu, gdzie serca biły w rytmie rozpaczy i nadziei, czas zdawał się zatrzymać. Kobieta, która od miesięcy żyła w cieniu tragedii, wciąż trzymała się jednej myśli, że jej dziecko gdzieś tam żyje, że nie wszystko zostało stracone. Tymczasem ci, którzy obserwowali jej życie, przygotowywali kolejny ruch. Każdy szczegół, każdy gest, każdy uśmiech lub łza, wszystko mogło zostać użyte, by przesunąć ją o krok bliżej lub dalej od prawdy. A ona, nieświadoma pełni intrygi, walczyła z własnymi demonami. Próbowała odnaleźć spokój, szukała odpowiedzi w kościele, w modlitwie, w ciszy, która mogła ją ukołysać choć na chwilę. W tle rozwijała się historia innej pary ludzi rozdartych między miłością a obowiązkiem, między tym, czego pragnęli, a tym, co musieli zrobić. Kłótnie o zaufanie, o przyszłość, o to, kto ma prawo decydować o życiu drugiego człowieka, wciąż trwały. A przecież każdy ich krok obserwowało miasto, sąsiedzi, przyjaciele, osoby z marginesu życia, którzy wplątali się w historię, nie zdając sobie sprawy, że od ich decyzji zależeć będzie więcej niż jedno serce. Tymczasem prezentacja książki osiągała swój szczyt. Sala była pełna emocji, fascynacja, podziw, a czasem zazdrość mieszały się w powietrzu. Opowieści o przygodach, dalekich podróżach, odkryciach, które zmieniały życie, wszystko to przyciągało uwagę, ale też stanowiło kontrast dla cichego dramatu, który rozgrywał się w jednym z domów. I wtedy wydarzyło się coś, co zmieniło bieg historii. W rękach kobiety znalazł się rysunek prosty, lecz pełen życia i nadziei. Był to znak, że choć świat zdawał się bezlitosny, wciąż istniała możliwość zaczęcia od nowa. Jej wzrok spotkał się z oczami bliskiej osoby, a w tym spojrzeniu pojawiła się obietnica, że nie wszystko stracone, że miłość i cierpliwość mogą przezwyciężyć nawet największy ból. Nadszedł moment, gdy musiała zmierzyć się z prawdą, z tym, co było niemożliwe do zaakceptowania. Każde wspomnienie, każdy cień przeszłości, każdy szept w jej sercu, wszystko to prowadziło do jednego, decyzji, którą musiała podjąć sama. Czy pozwolę, by mój ból zdefiniował moje życie? Czy znajdę siłę, by spojrzeć prawdzie w oczy? Pytała siebie, gdy ostatnie promienie słońca padały na jej twarz. W tym samym czasie inni odkrywali swoje prawdziwe oblicza. Ci, którzy wydawali się dobrzy, ujawniali swoje motywy. Ci, którzy byli podejrzani, okazali się wrażliwi i pełni poświęcenia.
Świat nie był czarno-biały, każdy człowiek, każda decyzja, każdy ułamek sekundy miał znaczenie. Pojawiło się zrozumienie, że aby ocalić miłość, aby zachować życie, czasem trzeba odpuścić, wybaczyć i zaufać. Kulminacja dramatów, intryg i tęsknot doprowadziła do momentu prawdy. Dziecko, o którym tak długo myślała, że stracone, w końcu pojawiło się w jej ramionach. Łzy, które spływały po jej policzkach, były mieszaniną ulgi, szczęścia i bólu, który wciąż pozostawał w sercu. To było spotkanie nie tylko z utraconą nadzieją, ale też z samą sobą, z siłą, której istnienia nie była świadoma. Miasto nadal tętniło swoim życiem, sąsiedzi wracali do codziennych obowiązków, ale w jednym z domów nastąpiła przemiana, której nikt nie mógł przewidzieć. Blizny pozostaną, ale ich obecność nie będzie już paraliżować. Bo prawda, choć bolesna, przyniosła w końcu ukojenie. A miłość w najczystszej, najtrudniejszej postaci triumfowała nad strachem i rozpaczą. I tak kończy się kolejny rozdział historii, ale nie kończy się życie, które dopiero się zaczyna. Bo choć świat jest pełen zdrad, bólu i tajemnic, w każdym sercu wciąż teli się nadzieja. Nadzieja, że można kochać, ufać i przebaczać. Że nawet w najciemniejszej nocy można odnaleźć światło, które prowadzi do prawdy i spokoju. Drodzy widzowie, to była historia pełna dramatów, tajemnic i emocji, które dosłownie wciągają w wir życia mieszkańców Akacjowej trzydziestej ósmej. Pamiętajcie, że czasem prawda bywa bolesna, ale tylko ona pozwala odnaleźć spokój i miłość. Jeśli podobała Ci się ta opowieść, kliknij subskrybuj, aby nie przegapić kolejnych odcinków naszych recenzji i dramatycznych historii. Zostaw komentarz, podziel się swoimi przemyśleniami i daj znać, które momenty najbardziej Cię poruszyły. Dziękuję, że byliście dziś ze mną. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, bo w świecie Akacjowej trzydzieści osiem nigdy nie brakuje emocji, tajemnic i dramatów.